Cześć, nazywam się Grzegorz Urbańczyk. Bieganie to moja pasja. Staram się ją zarażać innych. Dzisiaj jesteśmy na zawodach, które organizuję. Wszyscy się bawimy, jest świetna pogoda, super atmosfera. W zeszłym roku wystartowałem w Wings for Life World Run w Poznaniu. Udało mi się te zawody wygrać. Zdecydowałem się wystartować w tym biegu z uwagi na jego szczytny cel, czyli wsparcie badań nad urazami rdzenia kręgowego. To niesamowita formuła biegu, w której biegacze uciekają przed samochodem metą. Pamiętam te emocje, to wspaniałe uczucie, radość kibiców, moją radość na mecie. W tym roku Wings for Life World Run odbędzie się 3 maja. W Polsce, w Poznaniu, ale także na całym świecie. Ja najprawdopodobniej pobiegnę w Australii lub w Nowej Zelandii. Również tam będę starał się biec jak najdalej. To wspaniała przygoda, dlatego zachęcam wszystkich do udziału w biegu Wings for Life World Run. Pobiegnij ze mną!